Postrach prawicy prosto z lewicy. Jeśli ktoś z was jeszcze nie wie, to jest Mette Frederiksen, duńska lewicowa premier, przedstawicielka socjaldemokratów. Zyskała ogromną popularność również wśród konserwatywnych wyborców, stosując twardą politykę migracyjną. Rząd Mette Frederiksen prowadzi najbardziej restrykcyjną politykę azylową w całej Unii Europejskiej. Nie Orban, nie Meloni, żadni tam prawacy, a socjaldemokraci właśnie. Pierwsze zaostrzenia weszły już w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a od pierwszego maja tego roku Dania idzie jeszcze dalej. Każdy cudzoziemiec skazany na ponad rok więzienia będzie z automatu deportowany. Duńskie statystyki są brutalne. Zdecydowana większość poważnych przestępstw popełnianych przez osoby bez duńskiego obywatelstwa dotyczy przybyszy z krajów muzułmańskich. Na czele niechlubnych rankingów Maroko, Liban, Bośnia, Turcja czy Pakistan. Efekt ostrej polityki migracyjnej? Liczba wniosków azylowych spadła. Deportacji jest coraz więcej i, uwaga, istna herezja. Duńczykom się to podoba. Rząd Frederiksen zapowiedział likwidację tak zwanych gett muzułmańskich do dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. Zmniejszenie maksymalnego udziału niezachodnich mieszkańców w dzielnicach z pięćdziesięciu do trzydziestu procent, nawet poprzez eksmisję, jeśli będzie taka potrzeba. Gdy jej partia już powoli żegnała się z rządami na rzecz populistów ze skrajnej prawicy, jak to mówią niektórzy, nagle odrodzenie w sondażach, euforia wśród wyborców. Czy to cynizm, czy pragmatyzm? Nie wiem, ale działa.